Chyba nie tak wyobrażaliście sobie 12. edycję Heiro Futsal Cup. Po trzech meczach grupy A niestety z marnym dorobkiem punktowym, dwa oczka, zajmujecie trzecie miejsce w tabeli.
No zgadza się, trzecie miejsce może do końca nas to nie satysfakcjonuje, ale wiedzieliśmy, że losowanie nie było dla nas pomyślne i patrząc na drugą grupę, no zdecydowanie wydaje mi się słabsza, a tutaj te drużyny bardzo wyrównane i myślę, że patrząc na różnicę wieku, jaka dzieli powiedzmy nas, średnią wieku nas, a pozostałych drużyn, to i tak uważam, że wynik jest dość dobry, chociaż rzeczywiście oczekiwaliśmy troszeczkę lepszego wyniku.
No tak, wy jesteście drużyną Old Boyów, także... No ale doświadczeni zawodnicy u was grają, także można było się spodziewać, że ten wynik będzie troszeczkę lepszy.
Doświadczeni tak, na pewno, ale no niestety PESEL-u nie oszukamy i tutaj sprawność, zwinność <laughs> zawodników z drużyn przeciwnych no dała niestety, dała tutaj po prostu znać o sobie.
No tak, futsal to jest bardzo szybka gra, bardzo wymagająca kondycyjnie. Tym razem się nie udało podołać, ale pewnie nie składacie broni i w kolejnych latach również podejmiecie wyzwanie.
No na pewno nie jest to nasz ostatni turniej, jeżeli tylko zdrowie pozwoli, to na pewno będziemy grać.
Powodzenia w takim razie.
Dziękuję bardzo.